Cześć, zabieramy Was dzisiaj na pastwisko.
Cześć.
Idziemy na spacerek, zobaczyć jeden z najpiękniejszych kamieni w Szkocji. <laughs> Tak?
Tak.
A ten kamień nosi nazwę Bunnet Stane. O ile to tak się wymawia oczywiście. <laughs> Nie wiem.
Też.
Ale pogoda fajna.
Super.
Bunnet Stane znajduje się tak od tyłu góry West Lomond i można podjechać tutaj sobie na parking, tak jak my to zrobiliśmy. Ale Wojtek coś mówił, że na internecie widział ścieżkę z West Lomond. Ale
Jest z tyłu, widzisz? Wydeptana.
no gdzieś tam jest, ale szczerze mówiąc to my nie mamy pojęcia, jak dojść od tamtej <laughs> strony. Także dzisiaj tak idziemy na wygodę po płaskim. Póki co.
Widzę.
Póki co.
To widzę.
No my już widzimy ten kamień. Jest niesamowity. Ostatnim razem jak tutaj byliśmy, to ja mam wrażenie, że szliśmy tak po takim typowym pastwisku.
Tak.
To normalnie owce sobie biegały.
Będzie za chwilę.
Będzie?
No to
A teraz tak na początku brama była otwarta i widzę, że tutaj zboże jest wysiane. Znaczy no już jest <laughs> dosyć spore to zboże.
podpłat.
Ale Wojtek mówi, że dalej będzie. Ale no tak, faktycznie, przecież tam widzę pełno owiec. <laughs> Na internecie ja widziałam zdjęcia, jak ludzie normalnie siedzą sobie na tym kamieniu. I to się tak wydaje, że tak łatwo tam wejść. Ale ja jestem za niska i nawet nie ma możliwości, żeby sobie tam przeskoczyć, zrobić zdjęcie. <laughs>
Będę musiał trenować szpagaty.
No ja to nawet z tym to bym nie wskoczyła tam. Nie, nie ma szans. Kawałek prostej mamy do zrobienia.
Myślę, tak.
Ile to jest kilometr? Półtora?
No może z kilometr.
No to niedużo. I to bez żadnej górki, to szybko.
Się wydaje, no bo że tyłu, bez żadnej góry.
Tak jest?
No pewnie lekko jest.
A faktycznie, no kawałek szliśmy pod górkę.
Ja już słyszę, jak sapiesz.
A ja już się przyzwyczaiłam do tego. A chcielibyśmy jeszcze dzisiaj podjechać w jedno miejsce. Ale zobaczymy, czy się uda. Która jest godzina?
19:05.
No to może, czy nie?
Zobaczymy.
Nie widać żadnych ludzi.
Nie.
Pusto. Ostatnio <laughs> mamy szczęście, nie? Że mamy takie puste te ścieżki.
Bardzo ci powiem.
Aczkolwiek też jeździmy o takich godzinach trochę.
No ja jestem dzisiaj po półce się ruszyłem, no to po takim dniu jak dzisiaj to
Mi po głowie teraz chodzi Benan. Ale nie wiem, bo to też trzeba by było pojechać pewnie po południu, żeby znaleźć miejsce parkingowe.
no ewentualnie po twojej pracy.
Ja mam w sobotę wolną.
No, albo wstać po prostu bardzo wcześnie rano.
No zobaczymy. Cały dzień była taka średnia ta pogoda. A teraz tak fajnie się zrobiło, cieplutko.
Mimo że trochę zawiewa, to i tak fajnie.
No zawiewa, ale taki ciepły ten wiatr jest. I mi jest na przykład za ciepło w tej bluzie. A tobie pewnie w sam raz.
No jakbym miał bluzę, to byłoby przyjemniej.
Tak? To chcesz ode mnie pożyczyć?
Nie, o.
Nie.
Ale małych owieczek, nie?
Mhm. I przed nami już bardzo ładnie i wyraźnie widać ten kamień. Ciekawe, czy na filmiku <laughs> będzie widać też.
Ej.
I wydaje mi się. A nie, będziemy teraz wchodzić na pastwisko. Owieczki uciekają przed nami, biedne.
Co, Monia?
No nie, wystraszyłam się.
Owieczki?
Ja to mała się zgubiłaś do mamusi, co ty?
No Monia, hop, jak owieczka.
No, typowe szkockie schody, jak jest się na farmie. Czy w górach nawet, nie?
Tak. Farmerzy są bardzo mili, że tak udostępniają.
Ciekawe, czy widać ten przestrzał, teraz nie.
Widać sam ten odcinek taki najważniejszy, chociaż to całość jest ważna, tak naprawdę.
Tak.
Ostatnio jak Wojtka prosiłam właśnie przy tych krzakach, żeby zrobił mi zdjęcie, to tak ustawiłam sobie rękę i mi się kolce powbijały. Także trzeba uważać.
Takie piękne owieczki, co?
Jakie maleństwa. O, mleczko chcę pić.
Dawaj Monia, na serek.
No jasne.
Tak, zdecydowanie. Tutaj jest ścieżka wydeptana do góry. Na west.
Ale moim zdaniem to jest tak pionowo, że nie chciałabym tam wchodzić.
Nie, szliśmy po gorszych już nieraz. Cześć!
Ale wiesz co?
Tak?
Myślisz, że stąd byłby piękny zachód słońca?
No myślę, że z góry by było lepiej.
Pięknie widać.
Tak. Teraz to się taki malutki wydaje, ale ja się na nim stanie za chwilę. Co mówisz?
Ciekawe, jak on powstał, ten kamień.
Ktoś go pewnie wyrzeźbił.
Chciałabym coś więcej informacji o nim poczytać.
Tutaj jest chyba jakaś tablica o nim, także...
No zobaczymy. No ale niestety, przez to, że jesteśmy na pastwisku, to zapach jest taki momentami nieprzyjemny, ale da się przeżyć. No i oczywiście na trawie pełno niespodzianek jest. <laughs> Ale owieczki są bardzo gościnne. Mówią do nas, ale nas nie zaczepiają.
No wiesz, jak saper, raz się myli, nie?
<laughs>
Pomyli się.
O, i jest ten wspaniały kamień.
Widzimy się na górze?
Nie, nie wchodź może, co?
Jak nie?
A to można? To jest niebezpieczne, Wojtek. Tak sobie wygląda ten kamień.
No nie wierzę, wlazłeś tam. Czekaj.
Trzeba dalej.
Ja nie wierzę, że on tam wlazł. To jest po prostu niemożliwe.
Bo że kawałek trzeba podskoczyć.
Co, wykończysz mnie kiedyś. Moim zdaniem to jest niebezpieczne takie wejście na ten kamień, bo tam jest naprawdę spora odległość, żeby to przeskoczyć. Także nie naśladujcie Wojtka.
Dużo osób tu było, dużo imion.
No tak, ale mimo wszystko to wiesz co? O, w coś wlazłam. Ale miło.
Daj spokój,
<laughs> Mówisz, że dużo osób tam było?
no, dużo imion.
Ale ja tam nie wlezę. Ja się boję.
Nadia.
<laughs> Ja tu jestem boidudek. Ale nie, ja też uważam, że ja jestem za niska, żeby tam przeskoczyć. I uważam, że to by było moją głupotą, <laughs> gdybym próbowała nawet. Zaraz podejdę. No zresztą, może to już będzie widać tą przerwę. I nie, to nie jest dla mnie.
Może zrobić ci nóżkę, kochanie.
Nie, ja dziękuję. Wiesz mi tyle, ja mi widoki starczą.
Halo, Monia.
No i zobaczcie, jaka to jest wielka odległość, żeby tam przeskoczyć. No ja nogą, no nie ma szans. I tak, no nie, no dla mnie to jest po prostu niemożliwe.
Ale ja może wiesz.
No ty jesteś dużo wyższy, no i przede wszystkim odważniejszy. A ja nie, ja nawet stąd na dół nie zeskoczę. Nie no może, myślisz?
No nie wiem. Jak uważasz?
Nie, ja sobie zejdę. Po prostu tędy.
No dawaj, Monia.
Nie śmiej się ze mnie!
Myślisz, że to dobry pomysł stać pod tym kamieniem?
Nie. Też nie, się zgniecie. No i tam jeszcze jest taka furtka fajna, no znaczy fajna, no furtka jak furtka.
To może pokażemy.
No pokażemy, co tam jest.
No to chodź. Hop.
Jestem.
Poczeka na mnie.
Chodź, zaprowadzę. No i co, tu też tak ładnie, <laughs> ale niestety jesteśmy na pastwisku i jest troszkę brudno.
Owieczki były pierwsze.
Dobra.
No, idziemy do tej furtki i uciekamy stąd, bo chyba te owieczki są niespokojne, jak mają gości.
Tak. Okej.
No, trzeba zamykać furtkę.
Okay. Tak.
A patrz, a tutaj jest przez O napisane. Ja myślałam, że to jest przez U.
Przez U. No faktycznie. Tak to wygląda tablica informacyjna. A środek.
A w środku nic ciekawego. <laughs> Jaskinia taka.
No już jakieś schronienie by było przed deszczem albo burzą.
No i zobaczyliśmy, co chcieliśmy zobaczyć. I wracamy. Nie wiem, czy pojedziemy jeszcze w to drugie miejsce? A to jedziemy w drugie miejsce, które chcieliśmy jeszcze dzisiaj zobaczyć, pospacerować tam bardziej, bo to jest kawałek drogi do pospacerowania, ale takiej przyjemnej. Także miły wieczór dzisiaj mamy. Ja się na zwierzętach nie znam, ale mam wrażenie, że nasza obecność tutaj
Stresuję.
je stresuje. Szkoda mi tych zwierzaczków. Także idziemy sobie, niech mają spokojny wieczór. A ciekawe, jak to jest, jak tutaj jest więcej ludzi, nie?
Chociaż nie jest aż tak strasznie dużo ludzi.
Muszą się bać.
Dużo ludzi o tym nie wie.
Mowa o ludziach. Wojtek stwierdził, że tu dużo ludzi nie chodzi, a naprzeciwko nas idzie grupka <laughs> wymiana.
Monia,
Wojtek mnie do samochodu po tym spacerze nie wpuści.
mam nowe dywaniki, jeszcze jeden zestaw, ale jeszcze trochę.
A co ty się spodziewałeś po spacerze po pastwisku?
Tak, jak Monia jak zwykle w białych butach.
No, żeby lepiej było widać, to wejdę. Damy radę. Dobrze, że mam okulary, przynajmniej nie widać, że się popłakałam ze śmiechu. Aczkolwiek ja w tych okularach to ja prawie nic nie widzę.
To trzeba było czasem je wyczyścić.
No są czyste. Ale mnie tak słońce razi. Chociaż mało go dzisiaj teraz. Ale i tak mnie razi.
Troszeczkę jest.
No coś tam jest, uważaj, bo się przejedziesz.
Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy w Falkland. I teraz kierujemy się w stronę Maspiden. Maspiden.
Masz jeden.
No, jakoś tak.
Jakoś tak.
<laughs>
Będzie jakiś znak za chwilę.
No, znak będzie napisany, ale jak to się czyta, to nie wiadomo. <laughs> Nie wiem.
Nie ściągnij te okulary.
<laughs> Teraz naprawdę nic nie widzę.
No kurwa, no.
No dobra, już nie przeginam. Mam mnie korany. Korany. <laughs> Komary. Kompletnie nie mam pojęcia, ile mamy tutaj drogi przed sobą. Nie pamiętam po prostu. Byliśmy tutaj ze 2-3 razy.
Podejrzewam, że koło też 1,5 kilometra, dwa może.
Myślę, że tylko... Nie wiem, czy słychać to w tle, ale tam się dziwne rzeczy wyprawiają. O. Dobrze, że mam tak teraz ustawiony telefon, jak nagrywam, to przynajmniej widzę, czy ktoś za nami idzie, czy nie.
Masz jeden.
O, dobra. I tutaj na kamieniu widać, że mamy przed sobą 2/3 mili. Ładna strzałeczka w lewo. Idziemy. Nie zgub nas. <laughs> Nie, żartuję. Tutaj jest naprawdę prosta droga. Nie ma... Znaczy no, <laughs> zawsze są szanse, że się można zgubić. Ale raczej nie powinno się tego zrobić. Chyba że ja będę prowadzić.
Tak. Wszystko w koniec.
Na dole jest taki fajny mostek. I tamtą drogą też można w sumie sobie przyjść. Może będziemy nią wracać. Przede mną kolejny mostek. Ale to pięknie wygląda. Ale ładnie. Tutaj jest naprawdę fajna ścieżka, fajny spacer można sobie zrobić.
I krótki, no.
Podoba mi się, no i krótki.
Co jest? W tych butach nie wyjdziesz.
W białych butach mnie nie wpuścisz?
Nie.
No proszę cię. Znowu będą się suszyły na parapecie. <laughs> O, tutaj dobrze widać, ile komarów lata. <laughs> Echo. <laughs>
Chodź na front zostanie.
No idę, idę. Przecież ja muszę się wszystkim nacieszyć, wiesz.
Ostatnio zauważyłam, że coraz bardziej lasy mi się zaczynają podobać. Bo kiedyś to tak średnio,
Zobacz, ślicznie. Las ma coś dobre, to jest...
a niektóre lasy są naprawdę piękne. Chociaż ja wolę, jak jest taki lasek przy jakimś jeziorze, gdzieś tam w oddali widać góry, to wtedy według mnie jest dużo piękniej. Za chwilę będziemy wchodzić do tunelu takiego ciemnego. Ej, no nie oszukuj, nie włączaj latarki.
Nic nie widać, ten tył.
<laughs> Nie no weź, włączę jednak. Wojtek, nie śmiej się ze mnie.
Jakbyś nie wiedział.
To było straszne.
Wejść po górze tunelu.
Normalnie czuję przyspieszone tętno. Ja nie wiem. Ja to przeżywam takie małe atrakcje. Co, zamknięte?
Chodź, zobaczymy.
To chyba ten most zamknięty mi się wydaje. Jakieś informacje tam były.
O, no to chciałem. Tak, to robią, ewidentnie robią nowy most.
O, tutaj jest zamknięte przejście. Jakieś prace tutaj trwają. Także my idziemy bokiem. I znowu mamy ładnie oznaczoną trasę. Maspiden na lewo, także idziemy. <laughs> Dzisiaj znowu tutaj nie ma ludzi. Będziemy wracać i dopiero kogoś spotkamy. Ludzie wychodzą dopiero jak my wracamy, zauważyłeś?
Tak.
Dają nam szansę na cieszenia się tymi wszystkimi miejscami
I zrobienia zdjęcia.
i zrobienia <laughs> zdjęcia.
W końcu, można by powiedzieć.
A może w sobotę pojedziemy na Benan? Już to mówiłam chyba. Czy nie? Jeszcze dzisiaj?
Mówiła.
Mówiłam. Co o tym sądzisz?
Zobaczymy. Nie wiem, jaka będzie pogoda.
Widzę, że coś jest zamknięte przed nami. Także nie wiem. No.
Chyba nie dotrzemy tam dzisiaj.
Chyba dzisiaj nie dotrzemy, także Chyba że tędy, a może górą jest otwarte. Zobaczymy. To idziemy górą, co?
Kawałek można, ale
Kawałek pójdziemy, zobaczymy. Dobra. Zboczyliśmy trochę z trasy, bo tam jest zamknięte, ale tu jest inna ścieżka, która jest otwarta. Wojtek mówi, że tędy nie dojdziemy, a mi się wydaje, że my zawsze tak jakby drugą górą wracamy i wydaje mi się, że to jest ta ścieżka.
górą wracamy.
Aczkolwiek nie wiem. No zobaczymy, okaże się za chwilę. Jak zwykle. A mówiliśmy, że tu się nie da pobłądzić. <laughs> Dobre sobie. Ale tak, jeden most zamknięty, tam główna droga zamknięta. A tu zobaczymy, idziemy w ślepo. Ale ścieżka ewidentnie jest. Tylko gdzie ona nas doprowadzi, to nie wiemy.
Jeszcze kawałek i się okaże.
I teraz wam pokażę, jak idziecie z dziećmi w takie miejsce na spacer, jak trzeba uważać. No tak, macie normalną ścieżkę, a dzieci wiadomo, jak to dzieci biegają sobie kawałek od rodziców i są takie niespodzianki. Także naprawdę dziecko najlepiej wziąć za rączkę i iść jednak tym szlakiem i uważać. A takich miejsc, takich kawałków, takich, nie wiem, jak to nazwać, przepaści, różnych dziur, tego wszystkiego na poboczach, to jest od groma. Człowiek dorosły może się zapatrzeć, a co dopiero dziecko. Tak samo o, tutaj za mną, jaka przepaść. Niby tylko 2/3 mili, ale mi się wydaje, że my idziemy, idziemy. I pod górę. Oczywiście. Nie mam sił. I niestety, ale z drugiej strony również jest zamknięte. Nie mamy dojścia na ten wodospad. Także wracamy.
Znajdziemy zdjęcie i wkleimy.
Tak, no nie wiem. Za kilka <laughs> miesięcy spróbujemy znowu, bo takie naprawy zapewne nie trwają szybko, krótko. Ja to się tylko zastanawiam, czy my gdzieś tej informacji na samej początku nie przeoczyliśmy.
Może być.
Czy dopiero się ona ukazała na środku spaceru, co by było naprawdę nie fair i niefajne. Ale w sumie fajny spacerek, gdyby nie te komary. Także no póki co to no ostrzegamy, że Maspiden jest na dzień 17 czerwiec. Który? 16 czerwiec 2021. Tego dnia Maspiden jest zamknięte. To znaczy spacer tu po lesie, no to można sobie zrobić, ale samo podejście pod sam wodospad. Wojtek się ze mnie śmieje. No dobrze mówię.
Tak.
No. Może trochę zakręciłam, no bo ten las jest tutaj, niektóre ścieżki są otwarte, można pospacerować. Ale to, co najważniejsze tutaj, po co w ogóle ludzie przede wszystkim przyjeżdżają, bynajmniej my, no to nie mieliśmy szansy tam podejść, niestety. Najważniejsze, że już wracamy.
Jest górki.
I jest górki! <laughs> Bo ja pod górkę dalej to bym chyba dzisiaj nie dała rady. Ups, Wojtek by się wywalił. <laughs> Tak tutaj szybko idzie, bo chcę jak najszybciej już dojść do auta. Gdzie się spieszysz? Na mecz?
Ba, nawet głodny jestem.
Już i głodny. Przecież dopiero obiad jadłeś. <laughs> Już po meczu. Która jest godzina?
20:30, dopiero
A, no to jeszcze zdążysz na kawałek.
drugą połowę.
W drugą połowę. Jeszcze cię do sklepu zaciągnę. Tam na dole jest ten tunel, taki ciemny, przez który przechodziliśmy. Także jak ktoś nie chce przez niego przechodzić, to może sobie górą przejść. Ale się ściemnia. No nie się nie ściemnia, bo jeszcze jest jasno. Ale ten las jest taki ciemny, dziko tak tutaj. <laughs> Mnie to trochę przeraża.
Przestań, ślicznie.
No ślicznie, ale mimo wszystko ja to tak nie wiem. I co mnie straszysz? To ty jesteś mądry.
Ogr spod mostu.
Ja już chyba o tej godzinie nie chcę chodzić po lesie.
A może w nocy? Co?
Coś mnie ugryzło, kurde. I teraz jak się pięknie rozjaśniło. To już się nie boję. Tylko nie strasz mnie, proszę ciebie. <laughs> Ale czemu się ze mnie śmiejesz?
Monia.
No co?
Nie bój się.
Nie bój się, no. Nie bój się. Łatwo tak powiedzieć. Skończyliśmy już dzisiejszy spacer. Jedziemy do domu odpoczywać. <laughs> I się żegnamy i zapraszamy Was na następny film. Do zobaczenia, pa!
Tak.